Siemane maneczko, tu Piotrek. Pierwszy odcinek na moim kanale będzie z Robloxa. Włączamy. Może podramy coś fajnego. A może na przykład podramy... No ludzie, nie patrzcie. To. Podramy. Czekajcie, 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 niech się załaduje. Ja wam tutaj pokażę, kurde. YouTuber jestem. Przepraszam za taką nazwę kanału, ale to jest mojej mamy. O, zieloni możemy być. I tutaj ja wam pokażę, co ja tu zbudowałem. Jestem taki dobry w tą grę, że kurde, co ty grać. To się właśnie gra. Ale ja wam jeszcze mogę pokazać coś. Moje itemy. No moje itemy to wam pokażę. Patrzcie na to. Takie drewno, kurde, trzcina. Takie, tyle tych, kurde. Prosty jestem, nie? Pro. Kurde, takie rzeczy się wytrzymać nie da, no nie? Czekajcie, odwrócę trochę kamerę. No i będzie propsy, kurde. Skinek, kurde, za tyle robuxów trochę tu wydałem na tę grę. A może zaczniemy tak jedną rundę, z takim zaczniemy. Tu jest mój fotel, mam 15 tych foteli, kurde. Dobra, i zaczynamy. Czekajcie. Mogę tutaj pokazać wam to. Koza, kurde. Koza ten stateczek. Takie rzeczy tutaj dwa, kurde, nie, nie.
A ty to zbudowałeś?
No ja. Kurde, nie. Nitro się, kurde, włączaj. No niby, że trochę wolne, ale kurde, jak się tu postrzelamy tymi.